Wiśniewscy na zakręcie. Michał żałuje rozwodu z Mandaryną, a Wojewódzki wyśmiewa Polę. Małżeństwa powinny być dobrane. Dlaczego w domu Michała Wiśniewskiego znów zawrzało, a legendarny gwiazdor o czerwonych włosach publicznie przyznaje się do życiowej klęski? Czy to możliwe, że piąte małżeństwo lidera Ich Troje właśnie rozpada się na naszych oczach, podczas gdy Kuba Wojewódzki bezlitośnie drwi z ich bólu w swoim najnowszym felietonie? Przygotujcie się na wstrząsającą historię o bolesnych powrotach do przeszłości, nagłych prośbach o prywatność i wojnie na słowa, która właśnie zelektryzowała polski showbiznes w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To nie jest tylko kolejna plotka o kryzysie, to brutalne zderzenie medialnych gigantów w momencie, gdy emocje w domu Wiśniewskich sięgnęły zenitu. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego polski internet zapłonął po ostatnich doniesieniach, musimy spojrzeć na historię Michała Wiśniewskiego, który przez dekady był niekoronowanym królem szybkich ślubów i jeszcze szybszych rozwodów. Pola Wiśniewska miała być tą na zawsze kobietą, która ostatecznie uspokoiła niespokojnego ducha artysty. Przez długi czas para budowała wizerunek szczęśliwej, licznej rodziny, aż do teraz, gdy sami zainteresowani postanowili dorzucić do pieca plotek. Wszystko zaczęło się od niespodziewanego wyznania Michała, który publicznie ogłosił, że rozwód z Martą Mandaryną Wiśniewską był najgorszą decyzją w jego życiu i że do dziś go żałuje. Te słowa uderzyły w Polę z siłą taranu, a chwilę później małżonkowie opublikowali na kanale Muzyka wideo, w którym oficjalnie potwierdzili, że przechodzą bardzo poważny kryzys. Widzowie mogli zobaczyć ich niezbyt przyjemną wymianę zdań, która była najlepszym dowodem na to, że w ich relacji dzieje się coś niedobrego. Ostatnie dni przyniosły jeszcze więcej niepokoju, gdy Pola Wiśniewska zaczęła publikować na Instagramie serię pesymistycznych i refleksyjnych wpisów. Żona muzyka pisała o szukaniu nowych możliwości w pewnych etapów życia, co fani natychmiast zinterpretowali jako zapowiedź ostatecznego rozstania. Jednak w świecie Wiśniewskich sytuacja zmienia się z minuty na minutę. Nagle nastąpił gwałtowny zwrot, Michał odmówił dalszych komentarzy, a sama Pola wystosowała do mediów pilny apel, by przestały rozpowszechniać informacje o jej życiu prywatnym. Ta nagła próba uciszenia mediów po tym, jak sami wystawili swoje brudi na widok publiczny, wywołała falę ironicznych komentarzy. Właśnie tutaj do gry wkroczył Kuba Wojewódzki, który znany jest z tego, że nie respektuje niczyich życzeń o spokoju, zwłaszcza gdy wyczuje okazję do celnej złośliwości. Kuba Wojewódzki, który sam buduje aurę tajemnicy wokół swojego małżeństwa z Żanetą Rosińską, poczuł się nagle ekspertem od relacji damsko-męskich i postanowił podsumować kryzys u Wiśniewskich w swoim felietonie. Król T V N U przytoczył nagłówek z portalu Plejada i opatrzył go żartem, który wielu uznało za wyjątkowo złośliwy, uderzający w inteligencję małżonków. Kuba napisał bez ogródek: Michał Wiśniewski smutno o małżeństwie. Mamy bardzo poważny kryzys. To Plejada.
Pamiętam taką rozmowę. Nigdy nie ożeniłbym się z mądrą kobietą. Słusznie, małżeństwa powinny być dobrane. To uderzenie wprost w Polę i Michała natychmiast wywołało burzę, ponieważ Wojewódzki zasugerował, że oboje pasują do siebie w swojej rzekomej nieroztropności. Cała sytuacja pokazuje brutalną rzeczywistość showbiznesu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Raz otwarte drzwi do prywatności niezwykle trudno jest zamknąć z powrotem. Michał i Pola Wiśniewscy wpadli w pułapkę własnej szczerości, którą teraz inni celebryci wykorzystują jako paliwo do swoich złośliwych komentarzy. Wypowiedź Wojewódzkiego, choć ubrana w szaty starego dowcipu, obnaża brak empatii w świecie gwiazd i stawia Wiśniewskich w roli ofiar własnej medialnej strategii. Czy prośby Poli o spokój zostaną wysłuchane, czy może prowokacja Kuby sprawi, że znów będziemy świadkami publicznego prania brudów? Jedno jest pewne, dom Wiśniewskich drży w posadach, a każde kolejne zdjęcie publikowane przez nich w sieci będzie teraz analizowane pod kątem ich ewentualnego rozstania. Gdzie kończy się prawo do błędu w miłości, a zaczyna publiczny spektakl, z którego każdy ma prawo drwić? Czy Michał Wiśniewski faktycznie powinien żałować rozstania z Mandaryną w obecności swojej obecnej żony? Czy może to była jedynie kolejna próba zwrócenia na siebie uwagi mediów? Czekamy na wasze opinie w komentarzach, czy Kuba Wojewódzki przesadził ze swoim żartem, czy może Wiśniewscy sami są sobie winni, robiąc show ze swojego kryzysu. Napiszcie, co o tym sądzicie i nie zapomnijcie o subskrypcji, by być na bieżąco z każdą kolejną odsłoną tej niezwykle gorącej dramy w polskim showbiznesie.